Dlaczego wszyscy twoi przyjaciele cię zostawili? Bardzo popularne jest stosowanie ghostingu. Co ciekawe, dużo ludzi, nawet pseudonaukowców, uważa, znaczy oficjalnie niby naukowców, no to są pseudonaukowcy tak naprawdę, ale oficjalnie uznawani za ludzi, którzy są gdzieś tam, których słowo ma jakieś znaczenie i ważność. Tak nie jest w świecie prawdziwym, ale w świecie mainstreamowym jak najbardziej. Więc słyszałem takie coś, że ludzie ci mówili, że to jest normalne. Stosowanie ghostingu, normalne. No co? Po prostu. Oznacza to, że nie chcesz gadać z tym drugim człowiekiem i co? I <laughs> co to jest złego? Takie wypowiedzi słyszałem. Ludzie tak myślą ogólnie i stosują ghosting na co dzień. Ogólnie rzecz biorąc, ghosting oznacza, że ludzie nie żyją zgodnie z prawdą. Nie potrafią skonfrontować się z prawdą na temat tego, co się dzieje, więc po prostu nie mówią prawdy, wolą nic nie mówić. I tutaj nie chodzi tak naprawdę o tego drugiego człowieka, tylko tutaj chodzi o ciebie samego, kiedy stosujesz ghosting. To oznacza, że ty nie możesz, nie jesteś w stanie, boisz się skonfrontować z prawdą, pewną prawdą. Ja ci nie powiem jaką, bo to zależy od każdej konkretnej sytuacji. I teraz ktoś myśli, <laughs> haha, jakiś gość mówi jakieś dziwne rzeczy bez sensu, przecież mogę ghostować kogo chcę. Więc jeżeli ktoś tak myśli, to oznacza, że nie rozumiesz, o czym mówię. Jest to bardzo możliwe, bo informacje tego typu, które ja przekazuję w moich materiałach, nie są proste do zrozumienia. Żeby je dokładnie zrozumieć, ktoś musi przejść przez gigantyczną, gigantyczną ilość moich materiałów, żeby zrozumieć, wyciągnąć, być w stanie wyciągnąć esencję tego, o co mi chodzi, tego, o czym ja w ogóle mówię.